Dzień dobry, ja nazywam się Olaf Bęś, a razem ze mną jest Wojciech Baranowski, czyli kompozytor, autor tekstów i muzyk. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, cześć i czołem.
Jak się koncertowało przed rewalską widownią?
Fantastycznie, w ogóle Rewal jest bardzo urokliwy, lubię nadmorskie miejscowości. Widać, że jest duży napływ ludzi z zewnątrz, co też sprawia, że publiczność jest troszkę bardziej wymagająca. Jest to zawsze bardziej ambitniejsze wyzwanie, bardziej ambitne, ambitniejsze po prostu. I nagle jak mamy okazję zobaczyć takie tłumy, no jak dzisiaj, bo dzisiaj faktycznie tutaj przyszły tłumy, to jest dla kogo grać, jest po co grać i czuję się, że robi się to z pełnym zaangażowaniem.
No właśnie, czy repertuar na dzisiejszy wieczór był przypadkowy, czy to może po prostu najsłynniejsze pańskie hity?
To jest tak, gramy teraz trasę letnią i ten repertuar jest ustalany już na całą trasę. Oczywiście gdzieś tam z tygodnia na tydzień są lekkie korekty, ale to jest na przykład zmiana tam w jednej piosence. Jesteśmy też przed wydaniem płyty, więc testujemy niektóre nowe utwory, które się znajdą na płycie numer 3. I na razie moim zdaniem z sukcesami.
No właśnie, bo pańskie piosenki niby mają prosty tekst, ale zawsze mają coś w sobie ukrytego i są bardzo życiowe. Jak pan na to wpada?
Wpadam na to bardzo spontanicznie. Jest w tym pewna zaduma zawsze nad jakimiś subtelnościami życia i wydaje mi się, że no właśnie w tej prostocie tych subtelności kryje się zawsze jakaś perła, jakieś złoto i chciałbym w swoich tekstach też gdzieś tam poruszać pewne refleksje, chciałbym w ludziach wzbudzać jakieś takie pokłady takiego właśnie, takiej wiary w piękne, nawet banały, ale które są te wartości, które są dla nas nadrzędnymi przede wszystkim.
Właśnie pańskie piosenki po prostu zarażają optymizmem i wiarą w ludzkość, za co przynajmniej ja jestem panu wdzięczny, gdyż pan zawsze się wcelowywał w moje osobiste przeżycia z tymi właśnie tematami piosenek. Tak więc też, jakie ma pan po prostu przesłanie dla całego świata?
Dla całego świata mam przesłanie po prostu: bądźmy wolni, dajmy innym żyć i tyle.
No właśnie. Szczyt pańskiej kariery przypadał właśnie też na, no, tak jakby wzrost rozpoznawalności. Przypadł na lata pandemii. Czy to dopiero początek wielkich tras koncertowych?
Właśnie ciężko powiedzieć, na pewno pandemia nam podcięła skrzydła, ale jak widać te skrzydła nam wyrosły, jeszcze się opierzyliśmy i coraz bardziej Czujemy się w tym takimi, no nie wiem, jak lwami estradowymi, bo to już naprawdę to jest tak, że z koncertu na koncert coraz bardziej nam się to wkręca, coraz bardziej nam się chce grać i mam nadzieję, że też kolejne płyty zachęcą innych, czy widzów, czy też organizatorów imprez do tego, żebyśmy mogli osiągać pewien progres. Na ten moment jesteśmy zadowoleni z tego, jak to wygląda, bo też koncertów nie mamy mało.
No tak, z tym się zgodzę. Tak więc dziękujemy za rozmowę. Olaf Bęś i...
Wojciech Baranowski, bardzo mi miło.